Cześć, witam wszystkich. Może mój strój nie wygląda, jakby to było kręcone o tej porze roku, no ale musicie mi na słowo uwierzyć, materiał jest przygotowywany na bieżąco. Myślę jednak, że do pewnej czasem zdarzającej się ekstrawagancji moich strojów już się przyzwyczailiście. Niemniej nie o tym, ponieważ, jak zapewne się domyślacie, chciałem Wam zaprezentować postępy z prac nad Mi-2. Więc oto przed Wami teraz rzeczone postępy prac nad, dokładniej rzecz ujmując, kokpit. No to oczywiście zapraszam na materiał bardzo serdecznie. No to szybko, czy nawet może i nie szybko, przechodzimy do sklejania Mi dwójki. Oczywiście musiałem przedstawić pierwsze cięcie. Jak to zazwyczaj czynię, choć nie zawsze. No i z tego miejsca chciałem tylko tyle powiedzieć, że plastik jest bardzo dobry, łatwo się go obrabia. I to oczywiście pozytywna cecha modelu, co tutaj właśnie widać przy wycinaniu otworów do określonej wersji. Skleiłem tutaj w całość siedzenia w tylnej części kabiny i w przedniej również. Wkleiłem także tą kolumnę, która zapewne służy do sterowania, no może nie samego w sobie sterowania śmigłowcem, ale do przekazywania sygnałów, impulsów, jak zwał, tak zwał, do układu sterującego w głowicy. Elementy układu sterowania również wkleiłem.
No a także podstawę pod tablicę przyrządów. I potem wszystko pomalowałem na czarno podkładem tym, którego zazwyczaj używam, Mr. Hobby Finishing Surfacer 1500 czarny. Ja wiem, że może niektórych nużyć już to powtarzanie tego w kółko, ale ponieważ zazwyczaj za każdym razem, przy każdym filmie są nowe osoby, więc powiem to, powtarzam to właśnie, aby i one wiedziały, jaka to farba, dokładnie jaki to podkład. No i potem pomalowałem Mr. Hobby 324 całe wnętrze jasno-szarym. Mniej więcej taki kolor wnętrza jest w Mi 2. Tutaj jeszcze widać ślady po wypychaczach, no ale później je zamaskowałem, choć faktycznie nie ma tego na zdjęciach. Detale pomalowałem pędzlem na czarno i na taki jasno-brązowy kolor. Tym razem nie przyklejałem pasów bezpieczeństwa, bo w Mi dwójce gdzieś tam są schowane. Takich nie widać. Użyłem kalkomanii do wykonania panelu sufitowego, a jako tablicę główną przykleiłem znakomitą tablicę z Yahoo. Tutaj pozdrowienia dla pani Bargiel, która je przygotowuje, to znaczy prowadzi tą świetną firmę. Wprawdzie, jak widzicie, jest do plastyku Mastercrafta, vel Mistercrafta, ale do Hobby Bossa też pasuje, co właśnie tutaj widać na zdjęciu.
Naniosłem jeszcze lakier bezbarwny, washe, typowy dla mnie tam czarny, Starship Filth i tak dalej. Pomalowałem wszystko lakierem bezbarwnym błyszczącym, żeby się błyszczało. No i cóż, możecie teraz zobaczyć dwa zdjęcia. No i jak zwykle będę jeszcze potem podsumowywał odcinek. No i to tyle na dzisiaj. W kolejnym odcinku pewnie będziemy dalej składać kadłub. No i zobaczymy, jak to wszystko przebiegnie. Na razie bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, łapki w górę, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc, no i za wszelkie wsparcie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.